Przywróćmy śledzika na naszą klasę.
Usuń go!
Usunieć... Lubię śledzika zawsze na naszej klasie.
Usuń to! A wiesz, że to samo co wall na Facebooku?
On...
W ogóle robisz walla na podróbę walla na Facebooku i nazywasz to śledzik.
No... Śledzik. <laughs> To za głupie. Ale zawsze myślałem, że to jest jakiś, nie wiem co w sumie.
Głupia nazwa strasznie. Tak samo jak głupią potrawą jest śledź, którego będziemy dzisiaj robić. Nienawidzę ryb.
Będziemy śledzia robić w śmietanie chyba, ale to łatwo się robi chyba. No jest śledź, mieszasz, podaj składniki.
Mi się wydaje, że nie jest to nic skomplikowanego. Raczej...
Ale nie, bo jeszcze trzeba przypomnieć, że jest to seria świąteczna. Codziennie o 18 są filmy do świąt, 12 wigilijnych potraw robimy. Bez przepisu, mamy tylko składniki, musimy wymyślić, co z tym zrobić, żeby był finalny efekt taki. Mikołaja, co ma wielkie jaja, można wygrać. W pierwszym odcinku jest regulamin. No i co?
Jaki regulamin?
No nie ma regulaminu żadnego, no. Po prostu brzmi dobrze, okej?
Tutaj antenka mi sterczy, jak głupoty gadasz. W dzisiejszym odcinku będziemy robić śledzia.
Musisz mi podać składnik.pl.
Składnik numer 1 to śledź. Śmietana, ogórki konserwowe, czerwona cebula, jabłko, sól, pieprz.
What the fuck?
O kurwa, ale coś śledzia przyniósł. Jezus, to będziesz jadł, człowieku, ja tego nie zjem, wiesz?
Ogórki konserwowe?
On jest przeterminowany. Widzisz, co kupujesz? Zobacz, kurde, jak to wygląda.
Poczekaj, bo pogubiłem składniki. Wszystkie mam czy nie?
To wygląda jak glon jakiś jebany.
Pokaż.
Na chuj ci jabłko do tego. Będziesz przegryzał smak śledzia, żeby nie płakać aż tak?
<laughs>
Co, bo nie rozumiem. Widzowie, ja chciałem powiedzieć od razu z góry, że nienawidzę smaku śledzia, nienawidzę zapachu śledzia, nienawidzę generalnie ryb, są obrzydliwe.
Zajebisty jest śledź, zaraz w łeb tym dostaniesz płatem, kurwa, i się skończy. Nie mam pojęcia, co tu trzeba zrobić, ale wydaje się to dość proste.
Jak to będziesz otwierał, tak będę cały czas.
Ej, co jest? Tu jest problem, bo jest kurwa miał... Do zupy jest napisane, to można do śledzia?
No to...
Zrobimy zupę ze śledzia?
Łubisz łizać śledzie? Weź tą miskę tam, tą białą.
Już widelec.
Dobra, zrobiłem. Gotowe.
To jest śledź w śmietanie.
Skraftowany.
Nie, bo to się prosto robi, zobacz.
Dobra, czekaj, nagram ci to. Żeby widzowie widzieli.
Możesz ten...
Widzowie widzicie? Widzicie to? Widzicie? Patrzysz? Patrz teraz.
Patrz jaki debil.
Patrz.
Patrz na niego. Patrz na niego, jaki debil.
Zobacz. Patrz tutaj.
Dobra.
Dobra, no i co?
<laughs>
Bliżej. <laughs> Ho, ho, ho! Poszło!
Ej, dobre, lubię śmietana.
A tam zawsze są robaki, jak w bananach są na przykład mrówki na tym. To tutaj na tym, na wieczku są robaki też, mrówki.
Przestań, nie, na wieczku.
O kurczę, tutaj trzeba zatkać nos chyba.
Dlaczego? To jest śledź. Zaraz tego kiszonego otworzę ze Szwecji, to się zesrasz.
Zrobisz z niego coś? O kurwa.
Dodajmy go tu, co?
Nie no, chory jesteś, sobie będziesz otwierał.
No to jest proste. Oho, śledziku. Ale to są takie... Bo normalnie to powinno się kupić chyba śledzia żywego. Da się kupić śledzia żywego i go ukisić później? Czy co się z nim robi? Chcesz tego oleju trochę? Czemu to cieknie?
Ale będzie jebać.
To będzie pierdoczyć strasznie.
Zatworzyć okno. Mogłeś go umyć. Rybę się myje, żeby nie śmierdziała, wiesz?
Tak?
No było napisane na ciekawostkach na śpimy, jak mieliśmy.
No to patrz, bierzesz śledzia.
Chodź go, weź go całego. Nie, nie, nie wyciągaj go z tego, tylko weź całe opakowanie, weź całe opakowanie, go umyj tam w wodzie.
Bierzesz, zaraz ci je tym. Ale to jest śledź w śmietanie.
O kurwa mać.
<laughs> To jest śledź w śmietanie, widzowie.
A co, jak ta śmietana będzie potrzebna do czegoś jeszcze dzisiaj?
A, no to będzie śledziowa.
Nie! Sałatka!
Tak zwana śledziona. No tak, no to będzie śledziowa sałatka, no. Dobra, ho, umyć.
Dobra, umyj go w wodzie, w kranie.
Kurwa się umyj, kapie.
Tak kapie, fu!
Ocieka rybą, dobra. Pa. O, myjesz śledzia. Fajny, podoba ci się? Mogę ci wyjść z niego?
Nie! <laughs> Skąd się wzięło w ogóle powiedzenie, że można kupić śledzia?
Nie wiem, mogę to położyć na później, kurwa.
No może, zupełnie mieszkanie.
Debilu, tego się nie myje, na chuj myć.
No myję się śledzia.
Tak?
Płynem. Weź ten cif tutaj. Mojego cif. <laughs> Nie! Mydełkiem?
No trochę namydliłem. No, mydlisz mi oczy.
Mydlę ci śledzia.
Mister Śledź.
Ja pierdolę, to pierdoczy. Fu, to wygląda...
Przestań mnie śledzić. A to po angielsku jest follow?
To wygląda, jakby się ktoś zesrał. Follow, no.
Hello, this is follow in sour cream.
This is follow.
Może to wytrę ścierką.
No wytrzyj go papierem, tak.
Gdzie jest papier?
Widzieliście fajną instalację butną? Propan, butan, że tak powiem.
Follow one.
Wow, ale ocieka.
Mam trzy followy.
Ocieka dripem.
<laughs> Mam trzy followy.
<laughs>
Dobra, na rękę.
Ale żeś kurwa na łapę podał. Śledzia komuś podasz takiego.
Taki kelner, kurwa, przychodzi.
Masz.
Ja, pionka. Piona. Kocham rybę.
Nie fuj.
No, dobra, no mi się wydaje, że to jest dość, kurwa.
A nie trzeba go pokroić na przykład?
Mi się wydaje, że najpierw tego trzeba pokroić. Ile? Tak w talarki takie. O, takie są właśnie.
Talarki.
Śledzik na raz.
No, jest takie coś, listę.
A można <laughs> śledzika na raz zjeść dwa razy?
No można. One bite challenge.
No i patrz, jakie ładne kawałeczki śledzika.
Nie.
Ale po to jabłko, to nie wiem.
<laughs> Żeby przegryźć kurwa smak goryczy do śledzia.
<laughs> Może tak. Czemu w śmietanie to się robi? Ja wolę takie na przykład z cebulką po prostu i z olejem w oleju.
To zrób sobie po swojemu z cebulką ze śmietanie.
No nie no, jak w śmietanie miał być, nie wiem. Skąd my te przepisy wzięliśmy?
Właśnie nie wiem, skąd kto wymyślił w ogóle, że śmieć.
Takie pomysły. No bo trzeba było ustalić, bo to jest problem w świątecznych daniach, że nie ma jednej jasno określonej rzeczy, że są konkretne 12, tylko każdy robi inne 12.
Ty.
U ciebie się je kurwa...
Chyba u mnie się je jedną potrawę, co ty pierdolisz?
U ciebie się je kurwa rybę z głów ryb, znaczy zupę z grub ryb.
12 potraw to jest pula, którą możesz wybrać, a nie, że robisz 12 potraw.
No właśnie, więc dlatego ciężko określić jednostajnie i musieliśmy to po prostu zrobić i określić najbardziej tradycyjne te 12, więc nie wszyscy jedzą kurwa śledzie w śmietanie, no.
Nikt nie gotuje 12 potraw w czasach dzisiejszych.
Nie wszyscy są pierdolnięci. O, cebulka. A czerwona to zła?
Chyba to w kurwa cebula jest, wiesz?
No.
Ale zajebało tą rybą, kurwa, z twoich palców.
Ale teraz śledzikiem będzie, śledzik z cebulką.
Ty?
Ja bym to zjadł i poszedł na randkę z chłopakiem.
Pocałował się z chłopakiem na przykład, no.
No co no. Ale ślizgają mi się ręce przez tego śledzia, on taki śliski jest. To dlatego się mówi, że się śledzia podaje komuś, jak ktoś ma rękę śliską.
Łapę upierdolą śmierdząco.
To o to chodzi chyba.
No.
Nie no i więcej.
Ej, wiecie, jaki jest zapierdol przez to, że robimy to daily? Robimy daily na dwóch kanałach jednocześnie, nagrywając jeszcze na zapas rzeczy.
No.
To jest chore.
No, to się wydaje, że prosta sprawa, a to nie tak wygląda.
No. Przejebane to jest. Ale bardziej przejebane jest to, jak patrzę, kurwa, jak tą cebulę kroisz.
No zajebiście kroję. Dobra. Pół, zobacz ile tego jest, to jest dużo.
A nie <laughs> za dużo tej cebuli, kolego.
To jest dużo, no więc połówkę damy.
No.
Moim zdaniem. To jest połączenie składników, to jest taka sałatka śledziowa bardziej. A po co to jabłko, kurwa? Ogórki, o. Kurwa, ale piecze!
<laughs>
Ale piecze!
<laughs> No i co, góra?
Dobra, ile? 1, 2, kurwa.
A ukryć mi półkę.
Ja bym kiszonego dał.
A to jest konserwowy? A to nie chcę, myślałem, że to jest ogóreczek dobry taki.
No, kto je konserwowe ogórki? Pięć ludzie, nie?
No, konserwowy jest...
Ktoś wpadł na pomysł, ma 3 rodzaje ogórków do wyboru. Małosolne, kiszone i konserwowe i wybiera to gówno. Jak to się kroi?
Znaczy w hamburgerach są spoko takich z budy, takich starych, OG.
No nawet, może nie do końca, ale...
Ale kroi. Kurwa, ale masz sposoby na to w ogóle. Taki pojebane.
No nie, no 4 razy, kurwa.
Oj, na ziemię poleciało. Pieski zjedzą.
Pieski mogą ogórka?
No pewnie, uwielbia.
Dobra, jabłko, kurwa.
Ty mówią ludzkim głosem i podziękuję za ogóreczka potem na święta.
Mówię, siema. Co z jabłkiem trzeba zrobić?
Łóżko.
Myślę, że... O, po chuj to jabłko jest, naprawdę.
No właśnie, ja też nie wiem.
To jest chyba zagryzka, może tu się patrz, tu się wydrąża dziurę.
No.
Kurwa, w ten sposób chyba. I tu nakładasz śledzia, wiesz, i jesz to.
Co ty robisz?
I pieczesz to w piekarniku na 200 stopni.
No tak. Jabłko z cynamonem. Piesku, co ty tu szukasz?
Kurwa. Dobra, no i co? Ja bym to zrobił tak, obrałbym to.
Obierasz to jabłko?
No a co, będziesz skórkę jadł czy śledzia?
No skórka, ja nie będę jadł nic, kurwa, bo to jest obrzydliwe.
Ja pierdolę, jak ty lubisz zupę z głów ryb, a nie jesz śledzia.
Lubię zupę z głów ryb, jest najpyszniejsza. A zrobimy Czemu my nie zrobiliśmy zupy z głów ryb?
Tyś... Bo nikt takiego czegoś nie robi.
Kurwa, dobra, apeluję, będziemy robić karpia?
No nie.
Nie?
No nie, będziemy robić rybę po grecku.
A ryba po grecku to jest skarpia?
Patrz, ja mam pomysł.
Czekaj, ryba po grecku jest skarpia?
No nie. Z dorsza.
To z czego? Ale będzie duża ryba?
Nie.
Czemu nie?
No bo nie, a po co?
A z czego zrobisz tego dorsza?
No z ryby, z fileta. No takie coś robię z tym jabłkiem.
Aha, takie te.
Taki mam pomysł, nie wiem, czy tak się robi.
To są emocje, jesteś trochę Dobra, ale wiesz, o co mi chodzi z tym dużą rybą?
No.
Że moglibyśmy zrobić zupę z głów ryb, bo mi się wydaje, że widzowie nie jedli tego nigdy, a to jest pyszne.
No ja też nie jadłem, ale lubię ryby, więc...
No ale zupa z głów?
Dobra, tyle jabłka starczy, nie przesadzajmy.
Zupę z głów robi się pyszną. Proszę, nagrajmy więcej odcinków, a zróbmy zupę z głów.
Nie! Już jest ustalone, co nagrywamy i są składniki.
Starałem się, widzowie. To nie moja wina jak coś.
No.
Napiszcie w komentarzu tak.
I teraz patrz.
Wolność dla zupy głów ryb.
Tu nie będzie żadna zupa z ryb robiona.
Wolność dla głowy ryb.
Na chuj to się... Jak się...
Głowa ryby wolna.
Wiesz, jak się głupio czuję, kurwa, soląc jabłko?
To jest głowa zamknięta tutaj właśnie w tym momencie.
Jak się głupio czuję soląc jabłko, kurwa.
Tu jest głowa zamknięta właśnie.
Na chuj to solić.
Wolność dla ryb, kurwa, ich głów.
Znowu pieprzu dosypę sporo.
No i co robisz?
Kurwa, wygląda jak coś, po czym mam sraczkę.
No bo stary, to jest śledź z jabłkiem, kurwa, i ogórkiem.
No to i śmietaną jeszcze, kurwa. No gratulacje, kto na to wpadł.
Pan Jezus.
Dobra, no mieszam. Dobra, no myślę, że do pierogów to załadujemy, co? I ugotujemy.
Jak kurwa do pierogów? To się je tak, i jedz to już teraz na surowo to się je.
Ale to nie powinno się przegryźć jakoś, kurwa, ten śledź nie powinien tak wow, kurwa, przegryźć tą jabłuszko se przekąsić powinien przez noc.
Gryzaj, przegryzaj ty to teraz.
Wiesz, o co chodzi?
Nie.
Wódki bym tu dolał. Śledzik lub rybka lubi pływać. <laughs> Jak to mówią, kurwa, nie?
Dobra, ale ugryziesz teraz, spróbujesz? Bo to już chyba finish.
Finish the lyrics, kurwa, chyba.
No, the lyrics, kurwa.
Och.
Wiesz, że jak żul jedzie tramwajem, to tramwaj jedzie żulem też?
No, a mieszkanie jest śledziem. No dobra, no i patrz, jakby ten. Witam w Wigilii. Witam w Wigilii, trzeba nałożyć sobie trochę rybki.
Siema.
Rybka.
Smacznego, ale poleciało, kurwa, ten ryba. Nie, na to będzie, kurwa, absolutnie obrzydliwe.
No przepyszne, kurwa, śmietana.
Najgorsze.
No, śmietana!
Co, dobre czy niedobre?
No dobre, no śledź, no.
Zostawiasz...
To się powinno przegryźć, bo ta cebulka wtedy by doszła.
Dobra. Ostateczną weryfikacją jest to, czy zostawiasz to w lodówce na noc i będziesz to jadł później.
Tak.
Bo wszystko inne wypijeliśmy, nie zjedliśmy tego.
Tylko to jabłko nie wiem na chuj tu jest.
No bo do przegryzienia smaku. Symfonia.
Może tak, no.
Czyli dobre, zostawiasz to.
Lubię śledzia. Tylko to się jeszcze przegryzie. Zajebiste. No ale...
Do zobaczenia jutro, nie róbcie tej potrawy, bo jest niedobra. Jutro 18:00 widzimy się w kolejnym odcinku, będziemy gotować nie wiem co.
Poczekaj. Już doprawimy. Rybka lubi pływać.
<laughs> Ale się lał tego!
No tak jak soku z cytryny.
Wow! No myślę, że będziesz teraz taki pijany po tym.
To nie chodzi o to, żeby się najeść rybą, tylko żeby trochę smaku dodać miodu, k***a, whisky.
Chodzi o pobudzić kubki smakowe, tak?
No i teraz się będzie to robić całą noc i do zobaczenia jutro.
Smacznego dla wszystkich, którzy jedzą. Jutro do zobaczenia o 18:00. Siema!